Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Od jakiegoś czasu słyszałam od Was dosyć często, że mam głos lektorski, niczym Krystyna Czubówna. No nie wiem, nie wiem. <laughs> Gdyby tak było, to naprawdę dla mnie to jest bardzo duży zaszczyt. I w związku z tym chciałabym sprawdzić, czy tak faktycznie jest. I dzisiaj zrobimy taką małą próbkę <laughs> moich możliwości, która zweryfikuje Wasze opinie na temat mojego głosu. Tak więc zapraszam na film. Opowiem Ci historię, która zaczyna się dawno temu, bo w lipcu zeszłego roku. Historię, która zainspiruje Cię do tego, żeby nigdy nie tracić nadziei. Historię o magii i wierze. To historia o dwóch roślinach, które pewnego dnia stanęły na granicy życia i śmierci. Poznajcie króla i królową anturiów. Anthurium warocqueanum i anthurium veitchii. Kupiłam je w zeszłym roku na preorderze u Mateusza z roslinna dżungla kropka p l. Byłam pełna radości, nadziei i oczekiwań. Roślinki rosły spokojnie, zachwycając mnie swoimi majestatycznymi liśćmi. No, byłam zadowolona. Ale los postanowił mi spłatać figla i miał inne plany wobec moich roślin. Około pięć miesięcy temu zaczęło się coś z nimi dziać. Zamiast rozkwitać, zaczęły marnieć. Zwątpienie wkradło się do mojego serca. Nie wiedziałam, czy są przenawożone, czy może coś innego je niszczy. W czym tkwił problem? Z każdym dniem traciły swoją siłę. Wyglądało to tak, jakby śmierć zaciskała swoje szpony na moich ukochanych roślinach. W marcu tego roku, pełna niepokoju, wyjęłam z doniczek to, co z nich zostało. Czyli praktycznie nic. Zdesperowana postanowiłam dać im ostatnią szansę i wsadziłam je do pudełek z mchem. W duchu licząc na cud. I wiecie co? W połowie maja tego roku ten cud nastał. Powoli, ale z determinacją rośliny zaczęły się odradzać. Nowe, zdrowe liście zaczęły wyrastać, a ja je wiedziałam już, że moja walka o ich życie nie poszła na marne. Odrobina magii i wiara w ich odrodzenie przyniosły owoce. A teraz patrzcie na nie! Król i królowa Anturiów odzyskali swoją dawną chwałę. Wyrwałam je ze szponów śmierci i znowu są piękne. Królowa warocqueanum i król veitchii odrodzili się silniejsi niż kiedykolwiek byli dotąd. Królestwo zostało uratowane.
Ta historia nauczyła mnie, że nigdy, ale to nigdy nie należy się poddawać. Nawet gdy zwątpienie jest tak mega, mega silne, to wiara i nadzieja naprawdę pozwalają zdziałać cuda. Jeśli twoje rośliny zaczynają marnieć, to spróbuj je ratować w każdy, po prostu w każdy możliwy sposób. Nawet wdrażając do życia te niekonwencjonalne sposoby. Pamiętaj, że czasami wystarczy odrobina chęci, magii, desperacji, by zdziałać cuda. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej opowieści do końca. Mam nadzieję, że się podobała. Koniecznie chciałam zmienić coś w moich filmikach, no i wybór padł na taką właśnie, a nie inną formę. Jeśli ktoś się nie zorientował po mojej narracji, co to było, to ja Wam podpowiem. To miała być baśniowa opowieść do kawki, która jednocześnie zweryfikuje Wasze osądy <laughs> na temat mojego głosu. No co tu dużo mówić. Jeśli macie jakieś pytania, refleksje, czy też chcecie opowiedzieć o jakichś swoich cudach, to śmiało piszcie o tym w komentarzach. A jeśli chcecie ocenić mnie jako lektorkę, to też się nie pogniewam za to, jeżeli zostawicie swoją opinię w komentarzu. Koniecznie zostawcie też kciuka w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Kto wie, jak będą jakieś pozytywne opinie, to może częściej będę taki format <laughs> filmów wybierała. Zobaczymy, wszystko przed nami. A, i jeszcze jedno. Jeżeli nie chcecie mm, przegapić żadnego z moich filmików, naciśnijcie dzwoneczek. To spowoduje, że dostaniecie od razu powiadomienie o każdym moim nowym filmiku. A teraz żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Dziękuję za miło spędzony czas i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Opowiem Ci historię. Czasem wystarczy odrobina nadziei, by stał się cud.
Pa!